Kolejnym ćwiczeniem, jakie zademonstruje koleżanka Magda, to unoszenie hantli nad głowę. I tak, pozycja wyjściowa, stajemy w ten sposób, ażeby ręka była ugięta pod kątem prostym. Następnie unosimy ciężarki ku górze, nad głowę i powoli opuszczamy w dół. Pamiętamy o tym, ażeby brzuch był cały czas napięty. Doskonale. Gdy siedzimy na fitball, musimy uważać szczególnie na, na tą kwestię, ażeby napiąć brzuch podczas ćwiczenia, ponieważ fitball jest niestabilny, więc jest to ćwiczenie dla osób zaawansowanych. Wydech do góry, wdech do dołu. Ćwiczenie angażuje głównie mięśnie naramienne, szczególnie przednie aktony.